Witam serdecznie, drodzy widzowie, w magazynie piłki ręcznej Szczypiorniak. Dzisiaj Liga Mistrzów Panów. Oczywiście będziemy omawiać tutaj dwa spotkania. Orlen Wisły Płock z zespołem duńskim GOG oraz drużyny i mecz drużyny Industrii Kielce z Kolstad Handball. No i trochę o Superlidze mężczyzn i Superlidze kobiet, co tam słychać. A więc tak, Orlen Wisła Płock przegrała u siebie z duńskim zespołem GOG Gudmi 30-26, 13-13 do przerwy w drugiej kolejce fazy grupowej Ligi Mistrzów Piłkarzy Ręcznych. Niestety to druga porażka wicemistrzów Polski w rozgrywkach przed tygodniem. Orlen Wisła Płock źle zaczęła rywalizację grupowo w Lidze Mistrzów. Płocczanie ulegli na wyjeździe FC Porto 23-24. Z kolei ekipa GOG pokonała Celię Piwowaria Lasko 38-36. Niespodziewanie po tym meczu z drużyną rozstał się trener Jan Marco Fogg, a zastąpił go asystent Mikkel Voigt Frederiksen. Wobec rozstrzygnięć sprzed tygodnia środowe spotkanie miało dla wicemistrzów Polski duże znaczenie. Ewentualna porażka u siebie bardzo by skomplikowała sytuację nafciarzy. Każdy punkt zdobyty w tym meczu będzie miał duże znaczenie. Przed tym meczem ocenił trener Wisły Płock Xavi Sabate. Powiedział w takich słowach, że przed nami naprawdę ciężkie zadanie do wykonania, ponieważ GOG to bardzo dobry zespół. Chcąc ich pokonać, będziemy musieli walczyć do samego końca. O wyniku zadecydują zapewne detale, analizował z kolei rozgrywający Orlen Wisły Płock Gergo Fazekas. Mecz rozgrywany w Orlenie od początku był zacięty. Po 5 minutach mieliśmy 3-3. U miejscowych skutecznie w ataku byli Gregor Fazekas i Przemysław Krajewski. Gospodarze spisywali się bardzo dobrze w defensywie, a w porównaniu z meczem z Porto poprawili też skuteczność w ataku po efektownych trafieniach Gonzalo Pereza, Leona Szussi oraz Krajewskiego. Wisła objęła prowadzenie 8-5. Goście z czasem jednak zaczęli dochodzić do głosu. Świetnie bronił Tobias Thulin, trafiał Morten Olsen, a ich ekipa najpierw doprowadziła do remisu 9-9, a potem wyszła na pierwsze prowadzenie w tym meczu 11-10. Do końca pierwszej połowy gra była bardzo wyrównana. Obie strony walczyły z wielkim zaangażowaniem.
Obrona była twarda, a gole nieliczne. W bramce miejscowych świetnie spisywał się Mirko Alojowicz, ten 38-letni chorwacki weteran, a u rywali Tulin. To dzięki ich udanym interwencjom do przerwy widniał na tablicy wyników remis 13-13. Po zmianie stron inicjatywę jednak to przejęli goście, którzy po raz pierwszy w meczu mieli dwubramkowe prowadzenie, a było to 16-14. Szczypiorniści Wisły mieli spore problemy z rzucaniem bramek, na co wpływ cały czas miała doskonała postawa Tulina w bramce. Na 15 minut przed końcem goście prowadzili 19-17. Zawodnicy Orlenu Wisły Płock wiedzieli, że muszą poprawić skuteczność w ataku i w końcu ich akcje zaczęły się zazębiać. Po trafieniu z drugiej linii Dimitry Rażykownika miejscowi doprowadzili do remisu 19-19. Od tego momentu trwała walka. Bramka za bramkę. Dla nafciarzy trafiali Fazekas, Jabel, Sergio. U rywali imponował Olsen. Na 6 minut przed końcem zespół GOG prowadził 24-23 i niestety, mimo starań ze strony gospodarzy, końcówkę lepiej rozegrali rywale, którzy lepiej bronili, byli skuteczniejsi, mieli w składzie znakomitego w tym dniu w bramce Tulina. Wisła przegrała 26-30, jest w bardzo trudnej sytuacji przed kolejnymi meczami, bo jeżeli się nie mylę, to będzie następny mecz z Weszprem, faworytem oczywiście do zwycięstwa i Magdeburgiem. Choć tym Magdeburgiem, który rozczarowuje, bo ma również 0 punktów na koncie. Na razie bilansem bramek Wisła szóste miejsce, czyli daje to mecz o ćwierćfinał, jakby tak się zakończyło teraz rozgrywki. Teraz przejdźmy do drużyny Industrii Kielce, która pokonała na wyjeździe norweski Kolstad Handball 32-30 w ramach drugiej kolejki Ligi Mistrzów. Tym samym poprawiła sobie humory po ubiegłotygodniowej porażce przeciwko duńskiemu Aalborg Handball. W obecnej formule Ligi Mistrzów nie zdarza się często, by drużyny mierzyły się ze sobą po raz pierwszy w historii, ale jednak tak się stało. Czwartkowego wieczoru w Trondheim, gdzie miejscowy Kolstad Handball z Sanderem Sangonsenem w składzie podjął Industrię Kielce. Podrażniono ubiegłotygodniową porażką z Aalborg Handball 34-31. Zawodnicy trenera Talanta Duszambajewa przed wylotem do Norwegii zapowiadali, że czeka ich doskonała szansa na rehabilitację po nieudanym rozpoczęciu rozgrywek. Kielczanie swoje słowa bardzo szybko zmienili w czyny, oczywiście zamienili w czyny, bo już od pierwszych chwil na norweskim parkiecie pokazywali wielką determinację i wolę walki. Efekt: prowadzenie 3-1 po 5 minutach gry.
Po dobrym otwarciu Kielczan wreszcie do głosu doszli gospodarze. Nie minęło kilka chwil, a na tablicy wyników znów był remis 5-5. Od tego momentu obie drużyny wymieniały się gol za gol. W żółto-niebieskich barwach dobrze prezentował się Aleks Duszambajew, który świetnie dogrywał do czyhających na podania obrotowych. Między innymi dlatego Nicolas Turant został najskuteczniejszym zawodnikiem pierwszej połowy, zdobywając 4 bramki. Jeśli dołożyć do tego świetną dyspozycję młodego bramkarza Miłosza Wałacha, który tylko do przerwy odbił aż 10, aż można tutaj powiedzieć, aż 10 piłek. Nic dziwnego, że z czasem goście odzyskali inicjatywę. W pewnym momencie mistrzowie Polski zanotowali serię 4 bramek rzędu i na tablicy widniał w Trondheim wynik 15-9, a kolejne dwie akcje dołożyli tuż przed zmianą stron i było 17-11, zapewniając sobie w ten sposób aż 6 trafień przewagi po pół godzinie gry. Jeśli komuś się natomiast wydawało, że wysokie prowadzenie Kielczan oznacza koniec emocji, jeszcze przed rozpoczęciem drugiej partii gospodarze zrobili wszystko, by wyprowadzić wszystkich z błędu. Coraz częściej w norweskiej bramce pokazywał się Torbjörn Bergerud. W ataku rozkręcali się aż Goran Johansen i Sander Sagosen. Podopieczni trenera Talanta Duszambajewa zanotowali gorszy okres, co gospodarze wykorzystali natychmiast. Seria 4 bramek na konto Kolstad Handball pozwoliła zniwelować straty Norwegów do 3 goli 18-21. Na szczęście w decydujących momentach dobrą formę utrzymał w bramce Kielczan Miłosz Wałach, notując w końcówce kilka bardzo kluczowych interwencji. Ciężar zdobywania bramek wziął na siebie natomiast Szymon Sićko, dzięki któremu Kielczanie zdołali powstrzymać ofensywę gospodarzy, choć w pewnym momencie przewaga Kielczan wynosiła już tylko 2 trafienia 30-28. Żółto-biało-niebiescy nie dali już sobie odebrać zwycięstwa i 2 punktów, ostatecznie zwyciężając ten mecz 32-30. A teraz z europejskich pucharów przechodzimy na własne podwórko do oczywiście Orlen Superligi Mężczyzn, gdzie była szósta kolejka rozgrywana. Oto komplet wyników grupy Azota Unia Tarnów, Zepter KPR Legionowo 32-29. Arget Rebut KPR Ostrovia Wielkopolski Gwardia Opole 28-27. Azoty Puławy MTS Kwidzyn 37-25. Orlen Wisła Płock Energa Wybrzeże Gdańsk 31-20. Energa MKS Piotrkowian Piotrków Trybunalski Industria Kielce 26-45.
KGHM Zagłębie Lubin Chrobry Głogów 24-28. Dzisiejszą szóstą kolejkę zakończy mecz Górnika Zabrze z MKS Lublin o godzinie 18. Być może to spotkanie postaram się dzisiaj zrobić na swoim kanale. Tak się tabela po sześciu spotkaniach przedstawia. Industria Kielce 18 punktów, pierwsze miejsce. Orlen Wisła Płock drugie miejsce, tyle samo punktów 18. Azoty Puławy trzecie miejsce 13 punktów. KGHM Chrobry Głogów czwarte miejsce 12 punktów. Górnik Zabrze piąte miejsce 11 punktów. Gwardia Opole szóste miejsce 8 punktów. MTS Kwidzyn siódme miejsce 8 punktów. Agret Redbud KPR Ostrowia Wielkopolski ósme miejsce 8 punktów, MKS Zagłębie Lubin dziewiąte miejsce 8 punktów, Grupa Azoty Unia Tarnów dziesiąte miejsce 7 punktów, Piotr Konin Piotrków Trybunalski 11. miejsce 5 punktów, Energa Wybrzeże Gdańsk 12. miejsce 4 punkty, Energa MKS Kalisz 13. miejsce 3 punkty, Zepter KPR Legionowo 14. miejsce 0 punktów. Przejdźmy natomiast do Orlen Superligi Kobiet, gdzie zakończyła się, no jeszcze nie zakończyła, bo w jutrzejszym spotkaniu trzeciej kolejki zostało Młyny Stoisław Koszalin zmieni się z MKS Zagłębie Lubin. Jutro ten mecz o 18, oczywiście we wtorek. A tu są wyniki innych spotkań tej trzeciej serii gier Orlen Superligi Kobiet. MKS Piotrkowa Trybunalski, MKS Urbis Gniezno 27-30, KPR Gminy Kobierzyce, AWS Energa Szczypiorno Kalisz 33-26, EKS Start Elbląg Gliczanka Lwów 31-37, MKS Funfrol Lubin Handball JKS Jarosław 35-16. Oczywiście jutro w zamykającym serię trzecich spotkań, trzeciej kolejki Młyny Stoisław Koszalin podejmą siebie KGHM MKS Zagłębie Lubin. Ten mecz jutro o 18. A jak się po trzech kolejkach przedstawia tabela Orlen Superligi Kobiet? MKS Pro Lubin pierwsze miejsce 9 punktów, KPR Gminy Kobierzyce drugie miejsce 9 punktów, KGHM Zagłębie Lubin trzecie miejsce 6 punktów, czwarte miejsce MKS Urbis Gniezno 6 punktów, piąte miejsce Handball JKS Jarosław 4 punkty, szóste miejsce Piotrkowia, Piotrków Trybunalski 3 punkty, siódme miejsce Galiczanka Lwów 3 punkty, ósme miejsce Młyny Stoisław Koszalin 2 punkty, no i dziewiąte miejsce Start Elbląg 0 punktów, dziesiąte miejsce AWS Energia Szczypiorno Kalisz 0 punktów. Tak się przedstawiała ta tabela, przedstawia Orlen Superligi Kobiet. A ja dziękuję za dzisiejszy magazyn i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia, do usłyszenia.